Poniedziałek wielkanocny mamy, czyli śmigus dyngus i wyszedłem na dwór, ale pogoda jest ładna. Siostra mi mówi, teraz wyszedłem, bo mi mówi, że rano padał jeszcze, tak w czas rano grad. Ale widzę, że spoko jest. Słoneczko fajnie wali. Samochód jeszcze stoi. To jest dobrze. A piesek, zobaczcie. Idę sobie do bramy. Tamte akurat w domu są, bo też by poleciały. Ten zawsze wszystkich odprowadza. Ale już idziemy z powrotem, nie? Nie będziemy chodzić. Masz rację. No, nie poszliśmy tam. <laughs> Idziemy do bramy. Znaczy idziemy z powrotem do domu, bo śniadanko trzeba zjeść jakieś. Tutaj też w końcu pokażę wam jeszcze, poszli po rozum do głowy i słuchajcie, mamy tutaj, wiecie co to jest, nie? To jest rura od gazu, bo tutaj zawsze tata palił węglem i tak dalej, i drzewem. No ale tutaj w końcu założył gaz i teraz gazem. My mamy na dachu tą rurę, to jest od... My mamy taką mniejszą od tego. No, żeby powietrze tam dochodziło, wiecie. Od wentylacji. Uff, kurde, ale mi się te koła podobają, naprawdę. Mieliśmy, jeszcze ja wam powiem coś. Powiem wam coś, bo mieliśmy w zamyśle jeszcze kupić, już nawet mieliśmy jechać, tylko to strasznie daleko, 500 mieliśmy tam 50 kilometrów od nas. To było aż tam pod czeską granicą, pod Nysa tam jeszcze dalej, prawie na samej granicy, nie pamiętam teraz miejscowości. I był taki Citroen, to znaczy to jest stara marka Citroen, ale to jest już wyodrębniona marka z Citroena, czyli DS Automotive, jakoś to się nazywa, w każdym bądź razie DS. Pewnie część z Was będzie wiedzieć, ale większość nie będzie wiedzieć, że takie samochody w ogóle istnieją, bo ich jest bardzo mało, ale są, jest DS 4, 5 i my mieliśmy kupić siódemkę, to jest taka wypasiona, fajna limuzyna. Tylko tak sobie myślę, że one dość, moim zdaniem, sporo by traciły na wartości, a nie są takie tanie. On kosztował, no tańszy był trochę od tego, ale miał najechane 2 razy tyle kilometrów i no ale naprawdę, środeczki to mają przepiękne i też był właśnie w jasnej tapicerce, takiej kremowej. No ale jednak zdecydowaliśmy na ten, bo ten był raz, że bliżej. W ogóle nas zdenerwowało to, że tak daleko jest i postanowiliśmy zawęzić obszar poszukiwań i zawęziliśmy tylko do Kujawsko-Pomorskiego. I akurat jak tam było chyba 20 czy 30 samochodów, które nas interesują w tych parametrach, więc akurat ten wyskoczył i zdecydowaliśmy się na ten. <clears throat> No. I tak wam powiem. I jeszcze powiem wam, że wiele, trochę, nie znowu aż tak wiele, ale macie trochę pytań odnośnie tego samochodu, więc pewnie może zrobię <clears throat> w jakimś filmie, odpowiem na parę pytań, które zadajecie, więc jak jeszcze macie dodatkowe jakieś pytania, to możecie zadawać i ja wtedy będę odpowiadał nie w komentarzach, bo to może wszyscy by chcieli wiedzieć, tylko po prostu w filmach już. To pokażę wam teraz, czy młody byłem na tym zdjęciu. Tutaj co jest, czekajcie, tylko wezmę, to podniosę, bo tu jest takie zdjęcie i wam pokażę, czy byłem młody tutaj. Widać coś? O, tak będzie widać chyba. 2003 rok. I Ewka. Ewka to chyba się nie zmieniła, tak mi się wydaje. <laughs> Igorku, a ty co? Ciupiesz? Ciupiesz w grę cały czas? Może chodź, śniadanie jadłeś? No. Igor sobie nastawił dzisiaj budzik na 7, żeby wszystkich, wiecie, oblać tutaj. A Ewa mu wyłączyła, to przysnął i o 8 wszystkich lał, nie? Ale 8:30, no widzisz, uciekali jak tralala, nie?
8:30.
No widzisz. <laughs> Co ty robisz?
Maluję się.
Nie musisz się malować.
Okej.
Małe dziewczynki się nie malują.
To już się nie będę malować w związku z tym.
No. Muzyka widzę tutaj jakaś gra. A to nie może tak być, że muzyka gra. Zaraz robimy sobie kawkę. Ciasteczko. O, nie wiem, czy widzieliście to ciasto, co Donia zrobiła. Chyba wam pokazywałem. Przepyszne to. Za dużo już nie zostało. Jeszcze tylko dzisiaj i po Filipku będzie. I po sprawie, a tam jest piesek. Bo ja teraz będę kawkę pił tutaj.
Nie wiem, którą wodę teraz widzisz.
Bez różnicy.
Nalejesz, zostawią mnie, wypiją do końca.
<laughs> Dobrze.
Nie wiem teraz, którą.
Pij, bez różnicy.
Co?
Bez różnicy to jest.
Mhm.
Zjemy kawkę, wypijemy wodę, znaczy wypijemy ciasto.
Zjemy ciasto chyba.
No.
Zjemy.
Powiedzieć, wypijemy ciasto.
To jest czerwona.
Pokaż.
To jest czerwona.
No.
A to jest, tfu, to jest zielona. Zielona ładniejsza mi się bardziej.
Czerwona, mi się wydaje.
A mi się podoba ten, zielona bardziej, ale nie wiem.
A tobie? No to i ta, i ta jest ładna. Może być taka i taka.
Ja mam problemy życiowe. Mamo!
A my jedziemy.
Mamo!
Mamo, woła cię.
Mamo! Chodź zobacz, lepiej zielona miniaturka czy taka czerwona?
Właśnie.
Taka zielona czy taka czerwona?
Pokaż, bo różnic nie widziałam. Taka zielona, taka sama i taka czerwona.
Zielona.
Zielona do dresu ci pasuje.
No widzisz. I teraz tak. Zobaczymy, bo jeden pan pisał, że, czy ktoś tam napisał, jak można zmienić jakieś indywidualne ustawienia i właśnie powiedział, że można w tym. Tutaj pokaż. Można w trybie indywidual sobie pozmieniać te zasrane start stopy i inne rzeczy.
Preferencje osobiste jazdy tutaj mi pisze.
No właśnie, indywidual.
No.
Dobrze. I co teraz? O, poczekaj. Zaraz zobaczymy.
Może tu?
Tutaj
Tam masz silnik.
instrukcja obsługi FM tu jest.
Tu masz ustawienia.
Ustawienia, dźwięk MyCar, nawigacja, wyświetlacz kierowcy, IntelliSense, indywidualny tryb jazdy, Eco Comfort. Aha, to są zaproponowane indywidualne tryby.
To są ustawione.
Siła wspomagania, poczekaj, to już jest ustawione. Może być komfort, tu może być wyświetlacz kierowcy poliester, tak?
Mhm. Tak, ekranem. Mhm.
O, widzisz, dobrze. Charakterystyka układu napędowego, to jest, wiesz, to jest pewnie ten charakterystyka hamulców dynamicznych, klimatyzacja eko, start stop, silnik w trybie gotowości, gdy samochód stoi. Wyłączymy start stop. No, także dziękujemy panu, bo pan nam podpowiedział, a to mnie tak, że tak powiem, denerwuje. <laughs> I co jeszcze tutaj można zrobić więcej? Klimatyzacja eko to chyba nie, bo to co to eko? Obniży zużycie paliwa. Jakbyśmy chcieli eko. Chcemy mieć niskie zużycie paliwa, czy nie?
Mm.
<clears throat> Chcemy mieć wysokie, jo?
To my wysokie chcemy.
Dobrze, wstecz. I co tu jeszcze można zmienić? Światła, oświetlenie, ustawienia zewnętrzne, wewnętrzne, lusterka, blokowanie, hamulec postojowy, zawieszenie, wycieraczka.
To generalnie chyba chodzi o to, jeżeli coś cię irytuje bardzo, a wszystko inne pasuje oprócz tego start-stopu, prawda?
To jest wycieraczka. Chyba tak. A co to jest IntelliSafe?
No właśnie.
Ostrzeżenie City, ustawienia poziomu ostrzegania późne, przed kolizją, normalne zobaczymy, bo późne to nigdy mnie nie ostrzega, to nie wiem. Chyba że wczesne zobaczymy. Tryb ostrzegania lane keeping to jest wybór trybu preferowanego wsparcia funkcji. Nie wiem, o co tu chodzi. Wsparcie, oba, ostrzeżenie.
Tak jest.
To niech będzie wsparcie. Nie wiem, o co chodzi. Jak ktoś wie, to może mi powiedzieć. Pokazujesz tutaj, żeby widać było?
Widać, widać.
To fajnie. Bo ja się nie znam na tym, nie wiem, o co tu chodzi. I Road Sign Information. Informacje ze znaków drogowych. Ostrzeganie dźwiękowe. Oczywiście, że tak, bo wtedy, wiecie, mi zawsze brakowało tego. Dobrze, że mi tam w komentarzu podpowiedzieliście, bo to jest bardzo ważne.
To jest w ogóle na każdej skrzyni, nie musisz być na indywidual, bo ja to widziałam już.
Tak, też mi się to wydaje, że to właśnie na każdej jest, ale tu nie chodzi o skrzynię, tylko chodzi o te, no właśnie.
Mhm. O, tylko o start stopu nie było tam wtedy, no.
I pokazują mi się znaki, ale muszę zerknąć, bo nie widzę. Ostrzeżenie dźwiękowe o fotoradarach. No zobaczymy, bo można się czasami zapomnieć. Ostrzeżenie o przekroczeniu prędkości, dopuszczalna przekroczona prędkość. No to jak dopuszczalna, to może być 10, nie? Jak jest za dużo, żeby ostrzeżenie było, prawda? Czy 5?
Ja nie wiem, jakie są mandaty, bo ja nie dostaję za często.
<laughs> Mandaty. Tu nie chodzi o mandat tam.
O, a o co?
Dobra, zrobimy
<laughs> Przecież w ogóle to byś przecież szybciej jeździł. <laughs>
<laughs> 5. I co? Drive alert, no to to robimy, tak? To jest to, co robimy. Nie, ostrzeżenie o utracie koncentracji.
Tak, nie ustawiłam tego, no bo nie musimy mieć odpoczynków, nie?
No jak nie ustawiać?
Jeżeli pogorszy ci się styl jazdy, to przystanek ci zaproponuje samochód.
Ostrzeżenie o utracie? Aha, no ale ostrzeżenie jest.
Ostrzeżenie o utracie koncentracji jest.
Ciekawe kiedy, bo jeszcze mnie nie ostrzegło. Jak tu zrobić, żeby stracić koncentrację?
Bo nie jeździsz tak często, tą poduszkę trzeba włączyć tu.
<laughs> Road Sign Information, informacje znaków drogowych, no to już było, to już wszystko jest pozałatwiane. I teraz idziemy się przewieźć i zobaczymy, jak to wszystko będzie gitara, czy nie będzie gitara.
Czy ten start-stop ci zadziała? Jeszcze tą poduszkę, bo tutaj widzicie, mamy taki ten, że jest wyłączona, bo pewnie dzieciątko jeździło tu, tak myślę, i trzeba tutaj na boku to zrobić.
No właśnie. No właśnie, zobacz, czy tam się da. Czy się da, czy się nie da?
Da.
No to zmień, bo jeździsz bez poduszki. Tak jest jak w renówce przestawiasz?
Batko, ja nie mam siły, bo mam za długie paznokcie.
Dobra. Widzicie, wszystko muszę sam iść zrobić. Kurczę. Wszystko muszę iść normalnie sam zrobić. O, tu pieski latają. To wam od razu pokażę, bo tak to zobaczycie, żeby nie walnąć tego. O. Aha, tu jest on, no tu jest włączone.
Tak? To czemu tu jest tak?
Nie, bo to się... A teraz off.
O, teraz jest off. Wyłączona poduszka.
A teraz on, czyli włączona.
On. Czyli włączona, tylko dziecko fotelikiem nie może tutaj być.
No to chodzi o dziecko. Dobra, idziemy. No, piesku, uciekaj, bo my
Fajnie jest? Zaraz popatrzę.
Dobrze. To wtedy tak, jakbyśmy to zmienili.
<laughs> Jest no.
Indywidual, to ja nie wiem, jakie to są indywidualne preferencje.
No jakie? No indywidualne.
Off-road, nierówna droga, komfort. Zobaczymy komfort, bo zawsze przeważnie jeździmy na komforcie. <clears throat> Dobra, ogień na tłoki. No i kamera, kurczę, nie oddaje tego widoczku tutaj, który tutaj jest. Oni te... Ciekawe, czy oni ten las tutaj powycinają cały, czy nie. Tam jest pustynia, słuchajcie. Wiecie zresztą. Błędowska. O Jezu, ty wiesz, ile tu jest z zachodu.
Nagrać ci?
Ptak, patrz, zahamował mi. Ptak mi tutaj nasrał, słuchajcie.
Sobie pozwolił.
Muszę myjnie odwiedzić. No to jest niedopuszczalne, żeby ptak srał na nowe Volvo. No to już jest...
Kpina.
To już kpina jak nie wiem jest, kurczę.
Powiedz mu. Mandat mu wystaw.
No.
Po ile mają gaz? Po 80 za butlę?
Nie wiem.
Po ile u was jest butla? Mówcie, opowiadajcie. 80, tak?
88?
89?
Czy 9?
88.
Taka cena, żeby nikt nie widział, co się dzieje.
88. <laughs> Za ile kupuję?
No.
Sprzedaż pustych butli po 180.
Dobra. Myjemy. Tak. Mówiłem Ewie, żeby mi dała 5 zł, to mi dała 7.
Żebyś wosk miał jeszcze. Na wosk.
Dobra, zobaczymy, jak umyję ten nasz sprzęt tutaj.
Turbo oprysk, mycie bezdotykowe, spłukiwanie, konserwacja polimerem, nabłyszczanie, osuszanie, cuda na kiju. Zobaczymy.
Turbo oprysk? Nie, nie działa turbo oprysk. Mycie bezdotykowe.
Słuchajcie, tu jest nadal zimno. Nie myślcie sobie, że tu może jest ciepło. Tu jest zimno. Chcecie zobaczyć kluczewskie ceny paliw, to jak stryjenka sobie życzy.
Nie ma to tamto, nie żartują.
Co?
Mówię, ceny paliw nie żartują.
No, no.
Tak jakoś długo myłeś, co tak długo?
Długo, bo to długo się myło, wiesz, za 5 zł to grubo. Gruby szmal tu idzie za 5 zł. Kolesław jest dobra.
Patrz, co się stało.
Bardzo dobra jest.
Patrz.
Co się stało?
Chiński język mam na telefonie.
No to ja nie wiem, jak zmienisz teraz. Bo z angielskiego to jeszcze jakoś zmieni, nie? A z chińskiego... Że możemy wypić wieczorem, więc trzeba się przygotować.
Tak. Właśnie. Jajka może ugotujemy z majonezem.
A piknie czy nie piknie? Coś tu się naciska czy się nie naciska? O co chodzi?
Zaczekaj, Ewa.
Weź tata to dotknij, bo ja nie wiem.
Nie, musi, zero musi stanąć.
A, no to jemu cały czas się rusza.
No. A chodzi, no bo... Wyjmij to najpierw.
Popsuli, a?
Dobra. I
I teraz możesz włożyć.
to włóż, trzymaj.
Ale zaczekaj, nie wkładaj. Muszę wyłączyć, teraz włóż.
Mhm.
Wszystko widzisz, czy...
Widzicie, jak to technika ruska jest.
Zaczekaj. Włożyłeś. Tu naciskam. O. To samo musi, widzisz. Jak stanie dopiero teraz.
Dobra, teraz zaskoczyło. Możesz pić.
O, eleganckie.
136 na 98.
A ja tutaj
Eleganckie.
Ale te 98 trochę duże, co?
Trochę.
trochę za duże.
Ale to dlatego, że ja tutaj jestem w stresie.
To dlatego.
<laughs>
<laughs> On jest tutaj w stresie,
Tak.
Trzeba zawsze sobie jakoś trzeba wytłumaczyć to wszystko.
chłopocek.
No. Dobrze, zobaczymy, ile tu pan senior ma.
O 16. Senior to tabletki bierze to książkowo.
Ciocia przyszła i znowu je, popatrz.
Jo, 120 na
Ona znowu je.
Widzisz,
80.
Ale ja mam potrójną obronę.
samo się wyłączyło, kurczę, teraz.
A, zepsuło się. No bo to widzisz.
No.
Kurczę, baterię może.
To nie masz ciśnienia może dlatego.
Nie.
<laughs> No. Okazało się, że baterie, słuchajcie, to ja dlatego, że te baterie, to ja dlatego miałem takie T98 miałem.
Podpadziąka.
Musisz wymienić, bo to jak... No widzisz, nie zmierzysz.
Za słabe baterie.
Są tu baterie i no gdzie?
No. Co on pisze do ciebie?
Coś zagraj w Coin Master.
Do ciebie? No widzisz.
A ja przecież już gram w Coin Master.
<laughs> No właśnie, człowiek się będzie powoli starzał, no.
Powoli starzał.
Dobra, cicho, trzecia próba jest.
Nie działają twoje.
Ja to bym całą odgrzała, bo ja bym ją
No i
Widzisz?
zjadła, wiesz?
No.
Bo na woda bardzo była.
patrz.
A ty zrobiłaś
Dobra, jestem
Może źle włożyła tam z drugiej strony, wiesz?
kiełbasę?
Dorota źleś włożyła, bo nie
Co?
Znowu.
działa.
Nie ma wcale nic.
One są przeterminowane strasznie.
Poszło. Już wioskę.
Dobra, czwartą próbę robimy teraz.
Cel biedny.
Mhm.
Bo normalnie weź tą propagandzką gazetę schow, bo to jest...
Zniszczyć świat.
To jest tabloid.
80 tysięcy zarobione.
A co tam pisze?
Nie wiem, ale to wiesz.
I na robię.
Gazet się nie czyta, bo tam kłamią wszyscy.
Aha. To czyta Super Express.
I gitara siema.
Dziadki takie, nie? No tak.
Kradnę.
Matko kochana.
O, milion zarobiłem, dzięki mordo.
No, dawaj. O.
Oho, ho.
O, to grubo.
Ani arytmii nie mam. No.
148 na 80, taki dziadek to on se może tutaj szaleć tutaj z młodym panem Sławkiem, nie?
No. Powiedz mamie, że...
Właśnie ja sobie zrobię na tym ostatnio, nie?
Ta, ze mną, a z kim? Teraz mierzymy do niej, zobaczymy, jak ona tutaj sobie będzie miała.
Ale jej dużo nie wiesz, bo jej odpada. To takie starcze się nazywa.
Dobrze, dobrze będzie.
To nie jest takie niebezpieczne, jak to, wiesz, jak młodzi.
Dobra, nara tobie.
Sławek zapiąłeś.
Będzie.
Niszczę cię.
Aha, bo ona ma taką chudą rękę.
I ona ma taką chudą rękę. Ona ma 120 na 80 na bank.
Ile?
Jeszcze.
Jeszcze nie ma.
Aha.
Rzadko kiedy mam 90. Ale ona będzie ciśnieniowiec po tobie może, nie?
Jo, tam będzie. Ja nie jestem ciśnieniowiec.
No, ale wysokie masz ciśnienie.
Ja tylko jak jestem w stresie tutaj u was, to jest... <laughs>
Niskie będzie miała.
No, ona może być po mamie. 30 na... O, 119 na 66.
119.
Grubo.
No.
Możesz pić, Dominika. Możesz sobie podwyższać ciśnienie.
Miecia, chodź zobaczymy, czy dostaniesz kielicha dzisiaj.
<laughs>
Jakie ciśnienie masz?
Ewa też się musi zmierzyć, bo
Eliminację do picia.
To są eliminacje do imprezy wieczornej.
ona nie może za dużo pić, bo może tylko po pół pić.
Tak.
Co to tak licho wchodzi?
No to tak jest, no. Dobra, cicho, nie gadaj, musisz nacisnąć.
Nacisłaś?
Zaraz nacisłaś.
I mierzymy, proszę Państwa.
Nałożę ci go robi, bo już mu się gotuje. Mhm. Dobra, styka.
O nie!
Do 200 się pompuje.
Bateria moja kochana. Nie umieraj. Bo ja muszę grać w coś. Ja muszę trzymać formę. Przecież ja rozbuduję tą wioskę i mi jeszcze 4 miliony pozytywów.
Igor, ty będziesz tą kiełbaską dużą?
No oczywiście.
119.
119 na 72, to grubo masz te...
No, bo ja jestem, wiesz, z ruchu siadłam, nie?
Co ty tak ostatnio? Aha, no. No ale to gitara, to możesz lutować.
Cały czas latam i siadłam. Jakbym 10 minut posiedziała, to bym miała za nisko.
<laughs> Tak.
<laughs>
To może dlatego ty tak latosz,
No.
Tak.
żeby ci trochę podwyższyć.
No, ciśnienia pomierzone, to teraz wam jeszcze powiem odnośnie tej indywidualnej indywidualnego stylu jazdy tego przełącznika tam. Wyłączam ten start stop, ale on mi się jakoś tak też mi po prostu gaśnie, nie? I nie wiem, czy to coś jest źle, czy jest dobrze, czy trzeba po prostu jechać do jakiegoś tam fachowca, który to zrobi i wyłączy, żeby w ogóle tego nie było. No ale zobaczymy, może jak będę jechał do domu, to może coś pokombinuję, zobaczę. Bo jest ptaszek zaznaczony, a i tak kurczę mi gaśnie czasami, nie zawsze, nie? To tyle, moi drodzy, z dzisiejszego dnia.
No sé qué tú ves en mí, mi amor.
My wieczorem sobie zrobimy imprezkę tutaj, małą,
Ya no dejes de mirarme.
i jedziemy do domu.
Ya me gusta quién soy.
Jedziemy do domu i następne vlogi już będą pewnie gdzieś z trasy do domu, no i z domu i tyle, no.
Contigo me siento en control. El balance en este mundo poco humor. Se volvió ese chico que hablo en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se